No halo, dzień dobry, witam Was na wieczornej transmisji na żywo. Przesunę sobie kamerę, żeby tu nie wadziła. I teraz tak, zanim przejdę do tematu, oczywiście zachęcam, żebyście pisali komentarze, skąd oglądacie. Jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. Poza tym możecie też zostawić łapki w górę, czy też udostępnić tą transmisję na żywo. Niech się niesie w otchłaniach YouTube'a, będę Wam wdzięczny. Widzę, że powiadomienie wyszło, ale tak czy inaczej poczekam trochę, aż się ktoś tutaj z Was pojawi, żebym nie mówił sam do siebie, a ci, którzy z Was dołączą później do tej transmisji na żywo, no to będą mogli sobie obejrzeć z odtworzenia. Będę chciał tutaj porozmawiać dzisiaj na temat kamratów. Dawno nie wypowiadałem się, czy też nie robiłem jakiegoś tak zwanego kamrackiego vloga, czy też kamrackiego żywca. Śledzę z zainteresowaniem te żywce, które robią Wojtek z Marcinem na DLive'ie, więc jak coś, to odsyłam Was na tamtą platformę. Też są żywce popełniane przez chłopaków na Rumble, jednocześnie jak i są na DLive, także tam odsyłam. Jest i Mirek tutaj, którego też serdecznie witam. Dlaczego dzisiaj jest taki tytuł tego żywca? A widzę, że już Was jest 17 osób, które tutaj dołączyły, także się bardzo cieszę. Kamraci, co tu się właściwie dzieje? Żywiec. Ktoś popełnił taki komentarz i napisał, właściwie były dwa komentarze. Napisał pierwszy Krzychu 23 godziny temu pod jednym z materiałów, który się pojawił. Komentarz taktyczny kamracki pod filmem w celu obejścia <laughs> algorytmów YouTube. Ja napisał YouTube. <laughs> YouTube, zwiększenia zasięgów SW. Piękny komentarz. Krzychu zrobił mój dzień tym komentarzem. Coś pięknego. Jak ładnie nazwał YouTube, YouTube. No i ten, także spodobało mi się to określenie. No i pojawiła się też riposta do tego komentarza. Czym się różni komentarz kamracki od niekamrackiego? To jakiś idiotyzm. Nie jest żaden idiotyzm. Komentarz kamracki to jest komentarz kamracki. Niektórzy nie rozumieją słowa i znaczenia też kamrat, dlatego mam tutaj wyjaśnienie dla tych, którzy nie wiedzą, co to słowo oznacza. Jest to potoczne określenie kolegi, towarzysza lub kompana, oznaczające osobę bliską czy też zaufaną. Jeżeli ktoś mi właśnie pisze taki komentarz kamracki, no to znaczy, że wzbudzam zaufanie w tych, którzy mnie słuchają czy też oglądają i z którą łączą nas przyjacielskie relacje. Słowo pochodzi z niemieckiego języka Kamerad. Ach, Deutsche! W języku śląskim oznacza towarzysza rozmów, w rolnictwie jest to odmiana jęczmienia, a politycznie nazwa bywa kojarzona, uwaga, <laughs> nawet to piszą już w tych wszystkich W Wikipediach z ugrupowaniem Rodacy Kamraci. Już się tak przyjęło, już się tak po prostu przylgnęło to określenie Rodacy Kamraci. Ja jeszcze pamiętam, jak Wojtek z Marcinem robili na początku transmisję na żywo, to przecież nikt się nie nazwał tak, nie określił się kamratami. Gdzieś to padło na jednym z żywców w 2020 roku, jeszcze jak chłopaki nadawali na YouTubie i wtedy co kanały odrastały się jak hybryda i były kolejno zakładane nowe, aczkolwiek przez pewien czas udawało się jeszcze, że MPTV miało 90 tysięcy subskrypcji i nadawało po prostu tak, nadawało jak nadawało, dopóki kanał nie został zdjęty za mówienie rzeczy niewygodnych na temat ówczesnej sytuacji, jaka wtedy panowała, z zamykaniem nas w domach. Wtedy to się nie spodobało, nie można było robić takiego przekazu, dlatego czy kanał MPTV, czy też kolejne były po kolei zamykane. Ale wtedy, jak oglądałem tamte żywce, na początku byłem też, jak odkryłem właśnie działalność MPTV, działalność Wojtka i Marcina, też tutaj przyjechałem, to były moje właściwie też początki w Rumunii, jak mieszkam, i byliśmy przecież w sytuacji, kiedy, no właśnie, zaserwowano nam to, co zaserwowano. I ja zawsze będę wracał do tego i będę to pamiętał. Po pierwsze, że będę wypominał tym ludziom to, jaki nam los zgotowali. Mówię teraz o politykach polskojęzycznych, czy też rumuńskojęzycznych, czy jeszcze innojęzycznych, którzy przyczynili się do tego zniewolenia, można tak to nazwać. A poza tym będę też pamiętał, że wtedy właśnie pojawili się kamraci, że ja nie zgłupiałem w tym wszystkim, że ja nie zwariowałem, że pomyślałem sobie, no bo i będę to zawsze do tego też wracał myślami, bo wiecie jak jest, jak nasi polskojęzyczni politycy mówią, że trzeba się czegoś bać, trzeba uciekać, no to trzeba by może stanąć i zrobić na odwrót. Jak oni mówią, żeby nie bać się, żeby nie uciekać, to trzeba wtedy, no można powiedzieć to słowo na S, potoczne takie, ale nie będę tutaj go nadużywał, ale trzeba po prostu uciekać i robić zawsze na przekór to, jak oni mówią, żeby postępować. I wielokrotnie tego doświadczyliśmy. Doświadczyliśmy też tego, powodzianie tego doświadczyli, gdy Helmut mówił, nie ma się co obawiać, fala nie idzie, a tu wszystkich zalało, Kłodzko zalane, wszystko po prostu zniszczone, więc no, oni udowodnili, żeby robić zawsze na przekór, żeby robić zawsze na odwrót. I ja też już nauczony doświadczeniem i kojarzeniem pewnych faktów, no to jeżeli oni mówili, jeżeli Szumowski wyrażał się w jednym z programów u Mazurka i śmiał się, że maski nie pomagają, że maski niczemu nie służą i prześmiewywał to. I te filmy krążą w otchłaniach YouTube'a czy też jakichś innych platform social mediowych i można je sobie odszukać. I na początku tak mówił, a później okazało się, że co, że no jednak trzeba ubierać, że jednak trzeba przestrzegać i kiedy można zdjąć, no jak się pojawi wiadomo co, jak się pojawi coś, co można przyjąć pod ramię. Więc tak to było, to były specyficzne czasy. Ja wtedy doznałem takiego odkrycia kamratów i zacząłem słuchać tych żywców, wiadomości i utwierdzałem się w tym, że nie jestem jedynym jakimś głupkiem, który myśli po prostu inaczej niż reszta społeczeństwa, które było zastraszone przez obecnych polityków, czy też przez to, co się działo, tak? Więc dla mnie kamracki komentarz to jest kamrackie takie, jakby to powiedzieć, relacje, rzeczywiście, w którym towarzyszą przyjacielskie relacje, relacje, które są zbudowane na zaufaniu, relacje, które mają być po prostu, jakby to użyć jeszcze jakiegoś lepszego określenia, wzbudzające zaufanie, tak? Tak jak będę mówił i powtarzał. Według mnie kamraci, czy tam Wojtek z Marcinem, czy też ogólnie Towarzystwo Kamratów, wzbudza we mnie duże zaufanie i dlatego ja też się utożsamiam z tym środowiskiem, dlatego też czasami miałem okazję czy też dzwonić na żywo do programów do MPTV, czy też jak była okazja, to robiłem Wilcze Wieści tak zwane tutaj z Rumunii, więc to wszystko się pojawiało, czy też ja miałem kontakt właśnie dzwoniąc, tak jak mówię, i rozmawiając z Wojtkiem i z Marcinem na antenie. I bardzo się cieszę, że taki ruch oddolny powstał, bo trzeba to podkreślać, że jest to ruch oddolny i jest to coś, co jest inicjatywą, która zrodziła się właśnie w bólach, można by powiedzieć, bo myśmy byli w bólu i w cierpieniu w tej całej pandemicznej sytuacji. I wtedy poszło to jak taka fala, jak efekt kuli śnieżnej. Ludzie zaczęli słuchać, najpierw na YouTubie kanały się odradzały, w świat szedł przekaz. Ludzie wtedy mieli podobne odczucia, tak jak ja, że nie są sami w tym całym szaleństwie i wariactwie. No i później już tak zostali przy kamratach. Później były, wiadomo, inne problemy, <laughs> które nam towarzyszyły. Skończyła się choroba, zaczął się konflikt. No i wiemy wszystko dobrze, jak to wygląda.
W międzyczasie chłopaki za mówienie prawdy, czy też za mówienie po prostu swoich poglądów skończyli w areszcie wydobywczym. Najpierw było tak, że albo byli oboje, albo był tylko Wojtek, albo byli razem z Marcinem. Przez jakiś czas też ich nie widzieliśmy, przez wiele miesięcy. No ale wrócili do tego i widzę, że nie boją się dalej mówić otwarcie to, co myślą. Cały czas jeżdżą też z procesu na proces sądowy i dzieje się to, jak się dzieje. Dlatego ja jestem wdzięczny za ich tą po prostu działalność, za przekaz tak zwany kamracki. Ja też się podczepiam pod to, znaczy w tym sensie, że czuję się tym kamratem, czuję się kimś, kto się realizuje po prostu w tym środowisku i to środowisko wzbudza we mnie zaufanie. To tak samo jak kamraci mówią o Grzegorzu Braunie, czy też o Konfederacji Korony Polskiej, że jest to w tej chwili jedyna opcja polityczna, która wzbudza zaufanie i na którą należałoby zagłosować, to wyznaję też takie samo zdanie, tak? I nie dlatego, że kamraci tak powiedzieli, to tak trzeba robić, tylko po prostu trafiają do mnie argumenty, trafia też do mnie ten przekaz, trafia do mnie też to, co robi Grzegorz Braun, co robi Konfederacja Korony Polskiej i tak jest. I myślę, że w tym wszystkim jest po prostu siła i moc. Ruch oddolny, który jest ruchem kamrackim, ruch oddolny, który ziścił się po prostu z inicjatywy społeczeństwa, jest to duże zagrożenie dla systemu, ponieważ system się boi takich działań oddolnych. Jeżeli powstają jakieś partie polityczne z ramienia tak zwanego politycznego, tak jak powstawały jakieś różne twory, Polska 2050 powstała, czy mieliśmy tego Nowoczesną, tak, były tam różne takie, no to wszystko gdzieś to, widzicie, jak to się skończyło, tak? A tutaj jest inaczej, tutaj jest inaczej. Pewne partie też polityczne zostały wchłonięte przez system, tak jak na przykład Konfederacja Mentzena. I teraz jak ja słucham wypowiedzi Krzysztofa Bosaka, czy Sławomira Mentzena, czy ogólnie ludzi z tej Konfederacji Nowa Nadzieja, no to myślę, że to nie jest to, co było na początku. To nie są ci ludzie, zresztą i tak i odszedł Braun, odszedł Korwin-Mikke, więc dużo się zmieniło w strukturach samej Konfederacji i zostali ci, którzy tak jakby wchłonięci byli przez ten system, tak? I z kolei oni we mnie nie wzbudzają żadnego zaufania. Konfederacja Bosaka i i Sławomira Mentzena. W ogóle Sławomir Mentzen to już dla mnie zrobił się trochę takiego rodzaju człowiekiem memem. O nim też pasowałoby mi zrobić jakąś transmisję na żywo, czy też zrobić jakiegoś vloga i też skomentować jego postać, bo byłoby też dużo do powiedzenia. Ale dzisiaj nie jest o Konfederacji Bosaka czy też Mentzena. Dzisiaj jest o kamratach. Wyjaśniłem na początku znaczenie słowa kamrat. Dla mnie każdy komentarz kamracki tak zwany jest to jakieś przyjacielskie określenie, przyjacielski gest, który idzie po prostu w moją stronę i cieszę się z każdego komentarza, właśnie jak ktoś pisze, że jest kamracki komentarz, czy też skrót, który piszą ludzie SWO, czyli nie wiem, czy powinienem rozwijać ten skrót, no ale dobrze, SWO, czyli znaczy śmierć wrogom ojczyzny. No i to jest jedno z haseł kamrackich, jakie jest po prostu jedno z ważniejszych, ale nie będę tutaj rozwijał znaczenia tego. Myślę, że każdy normalny patriota czy też Polak powinien to zrozumieć, no bo co można innemu życzyć niż czego innego można wrogowi życzyć niż po prostu ten. Nie można wroga pogłaskać po buzi, pupie czy też jajach, tylko trzeba życzyć po prostu najgorszego. No i tak to jest. Ja wyznaję też taką zasadę i cieszę się, że mamy właśnie taki ruch kamracki, że są tacy ludzie, którzy szerzą ideę pronarodową i interes, polski interes narodowy i wszystko, co jest związane właśnie z dobrem dla Polski. I to jest coś, co ja czuję najbardziej. To jest coś, czym ja się najbardziej identyfikuję. To jest coś, co mi najbardziej po prostu pasuje. Próbowałem szerzej spojrzeć też na inne perspektywy. Na początku też przecież i może jeszcze na chwilę wrócę do Konfederacji. Konfederacja ta Bosaka i Mentzena też na początku, jak to się zawiązało, jeszcze tam był Korwin i był Braun, no to oni wzbudzali jakieś zaufanie, ale w momencie, jak się zaczęła cała sytuacja w 2020 roku, byliśmy zamknięci w domach, Bosak powiedział, do masek się można przyzwyczaić. Nie, nie można było się przyzwyczaić. Ja się nie przyzwyczaiłem, ja nie nosiłem. Jedyny Braun, który tam był i stał dumnie w Sejmie, patrzył w te błyszczące ślepia marszałek Witek i był bez tej maski i z dumą po prostu stał i to jest człowiek, który po prostu zrobił na mnie też wrażenie. Ja się cieszę, że Braun odszedł od Bosaka, że odszedł od Mentzena, że po prostu działają sobie na własną rękę jako Konfederacja Korony Polskiej i dobrze, że to się tak, słuchajcie, potoczyło. Także no, takie są moje tutaj w tym przemyślenia, tym się chciałem dzisiaj podzielić. Po prostu pomyślałem, że to będzie dobrze, żeby też tak dzisiaj zrobić taki kamracki żywiec, powiedzieć też właśnie o tym, co myślę I tyle właściwie. Wy napiszcie wasze komentarze, czy jest tu jakiś kamrat, który ogląda, czy nie. Czy macie też podobne odczucia, czy środowisko kamrackie wzbudza w was zaufanie, czy też jest inaczej. Jeżeli jest inaczej, to użyjcie jakichś argumentów dlaczego. Tylko nie piszcie, że prorosyjscy czy coś takiego, bo to nie chodzi o prorosyjskość, to o tym, no to ja nieraz miałem już przypisywane takie łatki, mógłbym robić non-stop jakieś żywce w tej kwestii, czy też vlogi wytłumaczające. Zresztą pojawiały się nawet ostatnio pod tym vlogiem o tej fali, która ma iść z krainy U. Pojawiały się też takie komentarze, że jestem oczywiście za Rosją i rosyjskim jakimś agentem, a to nie na tym wszystkim rzecz polega, to po prostu polega rzecz na tym, żeby rozróżniać, jaka jest rzeczywistość i jaka jest rzeczywistość dla nas lepsza i rzeczywistość, w jakiej tkwimy, bo na razie tkwimy w marnej rzeczywistości, to jest po pierwsze, i w rzeczywistości, która jest wykreowana przez takich ludzi jak minister spraw Ukrainy, czyli Radosław Sikorski, czy też inni poplecznicy jego i politycy, którzy realizują nie polskie interesy, tylko interesy kraju położonego na wschód od Polski. I z tym się nie zgadzam i to mi po prostu nie pasuje i mówię o tym otwarcie. I nie chodzi o to, żeby ubliżać jakiejś innej stronie, innemu narodowi, tylko żeby nam się lepiej żyło. W Polsce Polak był gospodarzem, w Polsce Polak się czuł po prostu najważniejszy, a nie był obywatelem drugiej jakiejś kategorii. I o tym nie mówię tylko ja, o tym mówi całe właśnie środowisko kamrackie i myślę, że powinno to być zrozumiałe i coś, co jest propolskie, to nie znaczy, że ma być postrzegane jako prorosyjskie według niektórych, ale niektórym tak łatwo przychodzi, po prostu myślą właśnie w ten sposób. Dlatego dzisiaj właśnie taki kamracki żywiec. Tyle, co miałem do powiedzenia. Życzę Wam miłego wieczoru. Napiszcie cokolwiek w komentarzu. No i widzimy się we vlogach, które się pojawią. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Oprócz tego subskrybujcie ten kanał. Możecie zostawić łapkę w górę, jak ktoś jeszcze tego nie zrobił. I udostępniajcie tego żywca, żeby się niósł kamracko w otchłaniach YouTube'a. Będę Wam wdzięczny. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Trzymajcie się. Salut z Rumunii. Papa.